Cześć, ja jestem Fabian. Jestem uczniem Szkoły Podstawowej imienia Sybiraków w Nawsiu, no i mieszkańcem tej miejscowości. To mała wieś na Podkarpaciu. Chodźcie, przedstawię wam kolejne osoby. To jest Kornelia, ona wam opowie co dalej, a ja uciekam na trening. Podaj dalej.
Jak już wiecie, mam na imię Kornelia, a to nasza szkoła, miejsce, w którym stawiamy przede wszystkim na dobrą atmosferę. Podaj dalej.
To tutaj wpadamy na najlepsze pomysły i je wspólnie realizujemy. A, prawie bym zapomniała. Hania jestem. Szymon, Zosia. Podaj dalej.
Nasza szkoła to nie tylko nauka, to coś znacznie więcej. Mała społeczność, w której pielęgnujemy pamięć o wielkich osobach i czerpiemy z ich inspirację. A teraz do ich grona dołącza Helenka. Podaj dalej.
Wiecie, co jeszcze nas łączy? Że wszyscy mamy ten sam dar. Dar darmo dany do dawania, jak mówiła Helenka. A ja jestem Zosia. Czy zastanawialiście się, po co to wszystko?
No jak to po co? Dobrze jest czynić dobro.
Bo pomaganie nie ma granic.
No właśnie, zupełnie jak ta linia. Nie ma początku ani końca. I może trwać wiecznie.
No to teraz już chyba wszystkich znacie. Piona!
A teraz opowiemy Wam, jak to się zaczęło.